Zero zero osiem, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Miałem kiedyś plan, żeby rozjebać świat na kawałki. Przez rap i zapisane kartki. Miałem taki plan i robiłem te kawałki. Dziś dalej go mam i rozwinę go na banki. Miałem kiedyś plan, żeby rozjebać świat na kawałki. Przez rap i zapisane kartki. Miałem taki plan i robiłem te kawałki. Dziś dalej go mam i rozwinę go na banki. Kiedy usłyszałem tą muzykę na kasecie po raz pierwszy, pizgałem replay na Walkmanie jak jebnięty. Wierz mi, w tydzień wpoiłem w pamięć wszystkie teksty w angielskim. To był Eminem, L P, Slim Shady. dwadzieścia cztery H na dobę rap na uszach, potem mi na dobre zajarany słowem wyjebałem flotę na taśmy. Od tamtej pory Walkman i wbite w głowę.
Cześć, Stronger. W tym poradniku dotyczącego gry Battlefield trzy zajmiemy się klasą wsparcie. Jak sama nazwa wskazuje, ktoś nas wspiera. Mamy tutaj amunicję, którą wspieramy naszych kompanów amunicją. Taka skrzyneczka. Mamy tutaj ładny wybór broni. pięć z tych broni ma dwieście strzałów w jednej serii. Tutaj mamy sobie ładne pistoleciki, a tutaj trzy fajne też rzeczy. Ładunek C cztery, Claymore oraz moździerz. Ja wam to wszystko przedstawię. To zajmij, zacznijmy tu sobie te C cztery. Po co jest C cztery? No, C cztery można kłaść na jakiś pojazd i na przykład na czołg chyba damy dwa takie. Na pewno damy dwa takie C cztery i damy wybuchnij. Cały czołg nam się wybu-, cały czołg nam wybuchnie. Damy sobie tutaj trzy. Uciekamy oczywiście. No i tak by to wyglądało. Tak wygląda C cztery. Tu możemy dać amunicję, żeby sobie ktoś czerpał. Leci nam zaopatrzenie. Jak ktoś sobie weźmie. Ale nikt na razie nie, nie potrzebuje amunicji, z czego widzę. O, właśnie tutaj zaopatrzenia wleciało dziesięć. Za dwieście takich tych dostajemy, dostajemy beretkę zaopatrzenie. No kurde. Nie wiedziałem, skąd mnie bije, ale zrobimy plecy. No to widzieliście już C cztery, czyli weźmiemy sobie następne. Następną rzecz, tam był Claymore. Claymore każdy pewnie wie, co to jest, ale i tak wam to przedstawię, ponieważ to Claymore. To kładziemy sobie takiego Claymora, nawet dwa, ktoś w niego wdepnie.
I Claymore wybucha, gracz wybucha. Nic prostszego. Właśnie teraz wybuch. Tak właśnie wybucha Claymore, można iść nawet tutaj zobaczyć, tylko na pewno ich więcej szło. Tam Claymory sobie wybuchły.
Macie tam w okolicy wrogi śmigłowiec. Zachowajcie ostrożność.
Jeśli nad graczem pokazuje się tak jakby naboje, to wtedy potrzebuje, wtedy potrzebuje właśnie amunicji od nas.
Do wszystkich.
Tu właśnie jest taki gracz. Damy mu, tylko ucieka. No to damy mu jeszcze raz. O właśnie, tamten drużynowe zaopatrzenie, bo potrzebował amunicji i my mu daliśmy. Jeszcze przedstawię wam za chwilę moździerz, ale to muszę zginąć. Widzimy dwieście naboi, nie martwimy się w ogóle w klasie wsparcie. O. Ale ja mam zeza.
Uwaga, nieprzyjaciel podłożył ładunek wybuchowy. Odbiór!
dwieście strzałów, oczywiście rozrzut jest tutaj duży, bardzo duży. Przydałoby mi się życie, ale nikt nas tu nie chce tym uraczyć. Żadną apteczką, nikt nam nie chce żadnej apteczki podrzucić.
Kurwa mać, nieprzyjaciel przejął bazę! Odbiór!
Już nam się życie zregenerowało. Ktoś mnie bije, nie wiem skąd. Chyba jakieś plecy, właśnie. No właśnie, ile ich tam wleciało. No i spróbujemy sobie tym moździerzem. Przedstawię wam jeszcze moździerz. Dlaczego służy moździerz? No to moździerz musi stać na równym terenie. To nie jest za równy.
Macie tam w okolicy wrogi czołg.
Cześć, witam po krótkiej przerwie. Udało mi się tutaj znaleźć miejsce, gdzie moździerz można wstawić. Na tej mapce jest bardzo trudno gdzieś moździerz dopasować. No i spróbujemy kogoś z tego moździerza tutaj zabić, ale na razie nie widzimy żadnego wroga, bo nikt z naszych nie zauważył żadnego. No i spróbujemy tutaj bić. Może kogoś nam się akurat uda uwalić, chociaż ja mam mało, mało po prostu zabić z moździerza, ponieważ jest to bardzo trudne.
Wrogi żołnierz z K M M. Odbiór. Uwaga, podłożyliśmy ładunek. Odbiór!
Spróbujemy na ładunku osłaniać go.
Do wszystkich. Wrogi śmigłowiec w rejonie operacji. Zachować szczególną ostrożność. Odbiór.
Uwaga, ładunek rozbrojony przez nieprzyjaciela. Odbiór!
No i niestety nie osłanialiśmy za dobrze. No to spróbujemy tutaj jeszcze podejść bliżej, bo tu nie idzie go niestety postawić. Jak chcemy podnieść moździerz, wciskamy R, jak widać. Żeby mieć go znowu. Widzimy, tutaj też idzie dopasować moździerz, ale nie wszędzie. Dobra, damy sobie go trochę bliżej, nie za blisko, żeby nas nikt nie, nie mógł sprzątnąć z jakiejś snajpery. O, ale tam wrogów jest. No spróbujemy kogoś. Lecz wątpię, żeby się udało, szczerze. No nawet nie trafiliśmy nikogo.
Macie tam w okolicy wrogi śmigłowiec. Zachowajcie ostrożność. Odbiór.
Ktoś mnie bije. Właśnie to jest minus tego moździerza, że jak stoimy, może nas ktoś sprzątnąć. Ale tak właśnie wyglądało wszystko. I Claymory wam przedstawiłem, i C cztery oraz moździerza, więc przedstawiłem wam też, jak rzuca się amunicję. Amunicję rzuca się na trójce, tego nie powiedziałem, ale teraz mówię. No, bo to, to już powinniście wiedzieć z klasy. Oczywiście, szturmowiec, medyk. No to ja jestem Strongerq, dziękuję za obejrzenie tego filmu i pozdrawiam wszystkich widzów. Cześć!